Pierwszy Galaxy Fold w moich oczach był głównie pokazem możliwości producenta i wyjściem przed szereg. W przypadku drugiej generacji tego modelu, Galaxy Z Fold 2, odnoszę wrażenie, że Samsung wziął sobie do serca masę uwag klientów, dzięki czemu stworzył urządzenie, które spokojnie mogłoby mi towarzyszyć jako tak zwany daily phone. Czas na recenzję Samsunga Galaxy Z Fold 2, smartfona marzeń wielu miłośników technologii. Testowana przeze mnie wersja jest miedziana z matowym szklanym tyłem z błyszczącym grzbietem. To naprawdę świetnie wygląda. Muszę też przyznać, że podoba mi się dużo bardziej niż wersja czarna, która jest w całości błyszcząca. Jeśli chodzi o konstrukcję smartfona, została ona udoskonalona względem poprzednika. Prześwit pomiędzy złożonymi ekranami jest mniejszy niż wcześniej, ale w dalszym ciągu spory. Sam zawias działa nieco bardziej topornie niż wcześniej, ale w pozytywnym tego słowa znaczeniu. Folda 2 rozkłada się bowiem nieco trudniej, ale za to czuć, że jest bardziej solidny. Tym, co rzuca się w oczy od razu po spojrzeniu na tył Galaxy Z Fold 2, jest mocno wystający ponad obudowę moduł z aparatami, o którego trwałość można się nieco obawiać, aczkolwiek po 2 tygodniach użytkowania wygląda jak nowy. Trzeba też pamiętać, że Galaxy Z Fold 2 jest bardzo ciężki, ale w obliczu tego, że mamy tu do czynienia jakby nie było z tabletem składanym w pół, chyba trzeba mu to po prostu wybaczyć. Należy mieć jednak na uwadze to, że przeprowadzanie dłuższych rozmów telefonicznych przez niego jest dość męczące. W nowym Foldzie mamy do czynienia z zewnętrznym ekranem Super AMOLED o przekątnej 6,2 cala i rozdzielczości 2260 na 816 pikseli. Pokuszę się o stwierdzenie, że wygląda trochę jak pilot do telewizora. Jest po prostu tak bardzo wąski. W poprzedniku narzekałam na wielkiego notcha na głównym ekranie, podczas gdy teraz nie mam już na co. Zamiast notcha jest zaledwie niewielkie wcięcie w postaci otworu na przednią kamerkę. Wewnętrzny ekran ma przekątną 7,6 cala i rozdzielczość 2208 na 1768 pikseli. Zgięcie na głównym wyświetlaczu jest delikatnie wyczuwalne pod palcem i widoczne dla oka. Pod palcem z kolei czuć też dość nietypową fakturę ekranu, do której, cóż, no po prostu trzeba się przyzwyczaić. Jeśli chodzi o ekrany, warto wspomnieć, że Samsung zastosował tutaj częstotliwość odświeżania do 120 Hz, czyli tak zwane odświeżanie adaptacyjne dopasowujące się do tego, co aktualnie robimy na smartfonie. Smartfon działa w oparciu o ośmiordzeniowy procesor Qualcomm Snapdragon 865+, tak, tak, nie uświadczymy tu Exynosa, z 12 GB RAMu i Androidem 10 z nakładką One UI. Całość działa świetnie i bardzo wydajnie. Korzystając z tego urządzenia po prostu czuć, że mamy do czynienia z flagowcem. Oczywiście na Foldzie 2 można też pograć, w dodatku zarówno na małym ekranie, jak i na dużym. Nie będziecie mieć problemów z odpaleniem mniej i bardziej wymagających graficznie tytułów. To nie ma prawa nie działać. Na Galaxy Z Fold 2 jednocześnie możemy otworzyć 3 aplikacje w 3 oknach obok siebie, a do tego też odpalić wideo w pływającym oknie.
Bardzo podnosi to produktywność, zwłaszcza osobom potrzebującym korzystać jednocześnie np. z Excela, PowerPointa i Worda. Fajną nowością w Galaxy Z Fold 2 względem poprzednika jest tryb Flex, który pozwala korzystać ze smartfona w dowolnej pozycji, nie tylko rozłożonej lub złożonej. Co więcej, w trybie tym wybrane aplikacje wyświetlają się w dużo wygodniejszy sposób. Ekran dzieli się na pół tak, by na górze wyświetlać to, co najważniejsze, a na dole na przykład przyciski funkcyjne. Jeśli chodzi o oprogramowanie, tutaj najważniejszą kwestią jest przełączanie się pomiędzy ekranami, czyli zewnętrznym i wewnętrznym oraz odwrotnie, co działa niesamowicie szybko, jak również skalowanie aplikacji do obu ekranów, któremu trudno właściwie cokolwiek zarzucić, no może poza wyświetlaniem aplikacji Instagram, która nie lubi się z tym ekranem wewnętrznym, dosłownie prawie jak na iPadzie. Fold 2 oferuje Dual SIM w postaci fizycznego slotu kart Nano SIM i eSIM. I tu jest ciekawa historia, bo nigdzie w ustawieniach nie da się znaleźć opcji skonfigurowania wirtualnej karty i patrząc po wynikach wyszukiwania jest to powszechny problem. Podobno ma go rozwiązać najbliższa aktualizacja oprogramowania. Skaner linii papilarnych może działać dwojako, domyślnie trzeba go wcisnąć, by rozpoznał odcisk, ale w ustawieniach można zmienić, by był zawsze aktywny, dzięki czemu wystarczy jedynie go dotknąć. Jeśli chodzi o czas pracy, to jestem mile zaskoczona. Mimo że akumulator Galaxy Z Fold 2 nie jest wcale jakoś strasznie wielki jak na taką konstrukcję, bo ma pojemność 4,5 tysiąca mAh, bez problemu dotrzymuje kroku przez cały dzień, standardowo osiągając SOT na poziomie około 6-7 godzin. Urządzenie wspiera oczywiście szybkie ładowanie, jak również ładowanie indukcyjne, ale także oferuje bezprzewodowe ładowanie zwrotne. Smartfon został wyposażony w potrójny zestaw aparatów, z których każdy ma rozdzielczość 12 megapikseli, ale inną jasność. Do naszej dyspozycji jest aparat główny, ultraszerokokątny o kącie widzenia 123 stopnie oraz teleobiektyw. I muszę przyznać, że czuję spory niedosyt. O ile zdjęcia z głównego obiektywu mogą się podobać i są zdecydowanie miłe dla oka, zarówno pod względem szczegółowości, jak i odwzorowania kolorów, choć już niekoniecznie rozpiętości tonalnej, tak z każdego pozostałego obiektywu już niekoniecznie. Ultraszeroki kąt dość znacznie rozmazuje krawędzie kadrów, a teleobiektyw pokazuje się z dobrej strony tylko przy dwukrotnym zoomie optycznym. Im dalej, tym gorzej, a warto pamiętać, że mamy tu maksymalnie 10-krotny zoom. Przednie aparaty, bo są dwa, nad zewnętrznym ekranem i nad wewnętrznym, mają taką samą rozdzielczość 10 megapikseli, no i dokładnie taką samą oferują jakość zdjęć. Jeśli chodzi o nagrywanie, tutaj fajną nowością w trybie Flex zwłaszcza jest inteligentne wykrywanie osób w kadrze i dopasowywanie kadru do tego, co się dzieje wewnątrz niego i muszę przyznać, że działa to naprawdę zadowalająco. Podsumowując, w momencie premiery Galaxy Z Fold 2 pisałam, że jest dokładnie tym, czego od niego oczekiwałam. Cóż, po 2 tygodniach z nim spędzonych podtrzymuję to zdanie, a nawet idę o krok dalej. Jest na tyle udoskonalony względem poprzednika, że gdybym nie patrzyła rozsądnie na swoje finanse i potrzebowała własnego smartfona, a takowego nie mam, bo ciągle coś testuję, prawdopodobnie już biegłabym do sklepu, by go kupić. Znaczne zwiększenie zewnętrznego ekranu i pozbycie się notcha z wewnętrznego wyświetlacza wystarczyło, bym spojrzała na ten sprzęt o wiele bardziej przychylnie niż na jego pierwszą generację.
Ale wiem, że w swojej opinii nie jestem jedyna, bo to właśnie te dwie cechy traktowane były jako kluczowe zarówno przez recenzentów pierwszego Galaxy Folda, jak i jego użytkowników. Dodanie trybu Flex, który rozwinęło spektrum zastosowań tego urządzenia, również uważam za świetną decyzję. Jeśli miałabym się do czegoś przyczepić, byłby to aparat. W Galaxy Z Fold 2 nie otrzymujemy flagowego zestawu obiektywów rodem z Galaxy Note 20 Ultra, a jedynie lekko zmodyfikowany zestaw znany z Galaxy Note 20. Dla wielu aparat ten będzie wystarczający, ale wydając 8799 zł na smartfon, można spodziewać się czegoś więcej. Mimo wszystko uważam, że Galaxy Z Fold 2 w tym momencie to smartfon marzeń miłośników technologii. Spróbujcie zmienić moje zdanie. Tymczasem to tyle ode mnie. Trzymajcie się, miłego dnia. Cześć!